Na, na YouTubie pysa, pytali, czemu driftuję taksówką.
Bratan!
Spierdalaj.
Ty!
Co?
To są ci, peniaki.
Zdarova, bratan!
Bratan.
To co? Pagnali? Jedziemy?
Pagnali, zaraz sekundkę, tylko wezmę, wezmę sobie koguta, żeby nie jeździć, kurwa, normalnie z debilami, albo z pasem sobie pojedziemy i chuj.
Co? No, bo z pasem szybciej, no, pagnali.
Lecimy. Dawaj. <laughs> Ja mam normalnie konto na Roxie, ja jeszcze płaciłem pięćdziesiąt złotych za to.
Na Roxie, kurwa!
Na Roxie, kurwa, wyobraź sobie, nie?
Musara pagony, on skręca.
Pierdolę. Kurwa, równo piętnaście tysięcy przy biegu.
Gdzie?
Równo, równo, kurwa, patrz tam na dole. Ty pidar jebany, blядь. Spierdalaj, chuju.
No, zaczynają się już jacyś bratany. Zdarova, bratan! Zdarova!
Como está bien, Baba Hassan?
Baba Hasan, kharosh, normalno. No.
Nie było nas na tyle. Trzyma.
A co tam, bratan, w ogóle?
Biznesy się kręcą, koneksje Warzakon działają.
Oczywiście... Mhm.
E, tutaj też działamy.
Zdarova, bratan!
Zdarova, bleć! Jak najbardziej.
Trzeba będzie dostawę niedługo zrobić.
Trzeba będzie, trzeba będzie. A to już tiry są zamówione. Zdarova.
Zdarova, bratan!
Zdarova, zdarova.
O, aż się myje się. Zdarova, bratan.
Cześć.
Siema.
Что ты, как дела?
Zdarova, порядок. Zdarova.
Андре написал, да.
Да? Заебись.
Просто так вот это все думал? Ну, бля, работать надо, работать, а не в хуй дуть.
Bratan.
Koniak piłeś?
No.
A co, co z etykiety?
Żeby, żeby się jeździło dobrze. No w Rosji jest pizdiec.
No jak się będzie zgadzał olej, to pójdzie tak w palnik, że A trzy pięć będzie czarny od dymu.
Powiedział zdarowo.
Fan zdrowy, który chce dołączyć do fundacji, ale przestraszył się, bo tu jest zbyt dużo udziałowców w tym momencie na parkingu. Za grube pojazdy tu się znajdują.
Co on jeździć nie umie, czy go pompiarze złapali?
Nie no, powiedział, że ten, że ogarnąć szybki przelot.
Polwiarz wstrętny, paskudny przyjechał. Nie, jak można tym jeździć?
Zdarova!
Zdarowo.
Przestraszył się, zepsuło.
Gdzie? W końcu klakson naprawił.
<laughs> Blieć. Ja idę najbliżej drogi, bo jak on będzie skręcał, to wleci najwyżej na chodnik, a ja tu ucieknę.
Chyba Pod prąd? Zdarova.
He, no wszyscy są! Zdarova!
Nie, nie ma Pabla, żeby, wiesz, powiedział jaki plan.
Ale debil, kurwa, mówię mu weź, że dzisiaj przyjdzie, on gdzieś pojechał teraz. E, ma zrobić e, prawko, kurwa, nie poszedł w końcu. Nie poszedł.
Przecież on tym gierkiem zrobił prawko.
No ale... No, gierkiem tak może zrobić, no. A to co, śmigamy coś potem, czy to taki luźny spot? Bo ja nie wiem, co możemy robić dzisiaj.
A śmigamy.
Zapierdalamy.
Jak to nie ma?
Ej.
Patrz, co jest najważniejsze w aucie.
Kurka, kurtka znowu
Czekaj.
No.
brudna, to normalnie.
To jest najważniejsze. O P, O P.
To dawaj, zmieniamy to już.
Luz, luz. Tylnie nie mogę, bo jest zjebane i mi to odpadnie.
A przed...
Pierdalamy.
Dobra, zmieniamy tryb na racingowy.
Przerejest- Przerejestrowujemy samochód.
Aha.
Kurwa. My jedziemy się przejechać na chwilę.
Walas.
cztery trzy mordo, V osiem.
Co ty duprzy?
No, serio.
Klamie to zero jeden, kurwa.
O, zero jeden, właśnie. zero jeden.
Ale...
Ej, na licznik nie patrzcie, kurwa.
Ale...
A my, gdzie jest to, co ma... Kurwa, chłopie, że z tą tą?
No.
Coś.
No i kurwa i mam głowę uciętą jak
A bo ty kurwa te blachy masz, ja pierdolę.
No właśnie.
Ty my jedziemy z tymi blachami.
No!
Ja pierdolę.
Jedna taka, druga taka, ja pierdolę.
Ty zapomniałeś?
Tak!
Kurwa.
Ale byka w chuj.
Dobrze, to możesz jechać tym na czerwony, spokojnie, spokojnie.
Ale jak jeżdżę na ruskich blachach tutaj po Krakowie, to się czuję zupełnie inaczej, jakby to była Moskwa.
Нахуй. Не залезешь, не залезешь, не залезешь. Тормози, блядь, блядь, Арчи, ёбаный в рот.
O kurwa.
O, już widzę psów. To po ciebie, stary.
Nie, to jest ta. Pogotowie. Ale będę miał rozgrzane klocyki hamulcowe. Kurwa jego mać tej nazad. Co oni kurwa stoją? Ty!
Co?
To są ci, tajniaki.
To... O kurwa.
O kurwa, ja mam rosyjskie. A motocyklisty zatrzymali.
Ja pierdolę!
Nie no, spierdalamy, w sensie jedziemy na P P od razu.
Do Moskwy spierdalamy. Bo nie odrzucajcie.
Nie.
O kurwa, tam są.
No kurwa.
Czekają na pipi.
Nie no, mają klienta, chuj tam z nimi.
Tylko na niej, bo zobaczyliśmy bomby z oddali. To myśleli tak, dobra, to już czekają, wiedzą, że jedzie.
Ja pierdolę, kurwa mać.
Jeszcze nie widziałem, żeby ktoś tak szybko kurwa blachy zmieniał.
Bo potrzebuję fajnego tego.
No spoko, ale się czułem jak w Moskwie, jak jechaliśmy na tych blachach.
Co jest? Wiesz jak to jak słychać jak odrzutowiec, chłopie, jak przypierdoliliście tu, nie?
No. Taksi? Taksi, mówiłem!
Jeszcze są numery. Poczekaj. Kurwa jest!
Pytali, czemu driftuję taksówką.
Nie, czekaj.
Bo mam.
Jesteś ze Straży Miejskiej, co?
Nie no, straż miejską jebać. Też ważny.
Ja nie robię zdjęć, jestem incognito, ścigają mnie z urzędu.
A no tak, bo kartę Pola...
To jest ten Don Natola Italian Stallion.
Ka kartę, kartę Polaka zgubił. Oni tam są, zaraz po nich zadzwonię. Przyjadą po ciebie cię zwiną. No tak po prostu po Krakowie, powkurzać pompiarzy. A co? Przyjedziemy koło nich.
Ale teraz na innych blachach przejdziemy.
Teraz już na tych oryginalnych, polskich.
Teraz jako taksówkarz, teraz nam nic nie zrobią.
To myślę, że to zwykła taksówka, a nie prawdziwy Rosjanin.
Te, na ruskich.
Spuścisz się tak na pozór, się nie będzie widać.
Jak Pablo, Pablo tak jeździ, kurwa. <laughs> Taki rozjebany. On wczoraj się tak najebał i cały czas Zdarova z bratanami, jestem tutaj z bratanami, Zdarova.
Właśnie pisał do mnie, pisał do mnie. On ale jest Zdarova z bratanami, więc to nic nowego.
On już kupił ci
Ten był najebany czy nie?
Bratan! Zdarova!
Ładnie to godo. Ja mam dwadzieścia cztery punkty dlatego.
Нет, дал, дал, пришел, дал, дал, пришел, дал, дал, пришел, ушел, зашел.
Ci nadupcałem jeszcze tymi awaryjnymi cały czas, to jest najlepsze.
Там тас телеп, я еле-еле, және шевеле, финик или гелик, гелик.
Zajebisty on jest. Tylko jestem niedojebany jednak.
Na obwodnicy, na obwodnicy można jechać pięć tysięcy na godzinę.
Na hamulcu ręcznym, kurwa.
Nie, fundacja zrobi nie A czterdzieści pięć, tylko A sześćdziesiąt trzy S.
Dobra, ja jestem za.
Takiego nie było, ale będzie.
Fundacja, stawia.
Natolik! Natolik!
Co?
Bucu!
Co?
Nawet laweta przyjechała na zlot.
Gdzie?
No patrz!
A, no gacie.
Zbychu.
No bo to jest Rodzice z domu wypuścili i mama mówiła, uważaj synku, uważaj. To uważam. Blieć.
To jest gówno kurwa szybkie. Ale powyżej, ale ostatnio ścigałem, powyżej stu spada.
Saba, dawaj!
Płomień idzie.
Słyszysz jak napierdala?
A, blядь, strasznie.
Odciny go jebie. Zdarova, bratany.
Zdarova.
W centrum gdzieś wpadniemy, kurwa, komuś nabijemy ryj, zabierzemy kasę, kurwa, na fundację, będziemy mieć. Rozdawać, kurwa.
Fundacja ma, Fundacja już ma pieniądze.
Ja byłem na Ukrainie karany przez takie rzeczy, wiesz. Ogarniałem takie, kurwa.
Słuchajcie go, to jest, to jest jeden z głównych członków zdaro- tego, przedstawiciel fundacji. Z nim nie zadzierać.
Ochroniarz, kurwa, ochroniarz, no, no.
Ochroniarz, ochroniarz fundacji, to jest ochroniarz fundacji. Do niego nie podchodzić. A jak przecież robi, to tym bardziej.
Ale żeby było coś dobre, bo wczoraj, kurwa, żygałem całą noc, kurwa, pierdolę.
One for the money, two for the show, one for the money. One for the money, two for the show, one for the money. One for the money, two to get ready and four the. One for the money, two for the show, one for the money, three to get ready and four the. One for the money.
Dobra, tam tutaj trzeba zwolnić, bo fotoradar jest, a jak wiadomo, nie, nie, nie możemy dać zarobić policji. Policja się nie wspiera. Co się robi z policją?
Wiadomo.
Wiadomo. Jest tutaj piękny fotoradar, ale zawsze się uśmiechaj, nigdy nie wiadomo. Nigdy nie wiadomo z tym fotoradarem.
Jak się uśmiechniesz, to co?
Jak się uśmiechniesz, to...
Nie dadzą punktów?
Nie wiem, ale zajebiste zdjęcie masz na pamiątkę. A tak tak siedzi jak taki bus, taki... No co? Wypełnia dziurę budżetową.
Tam bucu.
Co tam bus?
В начале пути в моей крови никотин, ну-ка накати, я въебу эти ворота голы. Я лишь в начале пути, сто пудов долго идти, нахуй негатив, выпускаю.
To jest miejsce w Wolwiarza, gdzie powinien być tak naprawdę. A nie kurwa na drodze jeździć.
Dokładnie. Także macie odpowiedź w dzisiejszym filmiku, czemu driftuję taksówką. Widzieliście koguta, widzieliście naklejki na lewo. Nie jedzie.
One for the money, two to get ready and four the.
One for the money,
Da.
Da, da.
one for the money, two to get ready and four to.
Co to, Zdarova jedzie? Tak miga.
Skin the color of bark, clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. But life is just that bright that when the sunset shines, I see
Co jest w ogóle?
Może wiedzieli, że przyjadą. A, patrz, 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 patrz.
A. Co? O kurwa, auto w rowie.
Patrz, patrz, patrz. Grubo. Myślałem, że na
he writes, I'm back tonight with a sack to light. In honor of the past I write. I'm wide open with no glass of wine. Stuck in the barrel, I'll get better with time. While you measure how the pleasure declines, I'm stacking cheddar while the bread just rise. With my eyes and my ears glued here on my grind, cuddy. Creeping on the come up. I'm sleeping till the sun's up. Telling secrets to the drum thumps. Pledge allegiance to the
Laweciarz jedzie. Jak Zdarova wy pojebani jesteście.
Tak.
Zdarova baba Hasan.
Prowadzi tę grupę, kompletnie nie ma pojęcia, którędy jechać, bo on tu kurwa zawraca.
Khinkali robią, wiesz, tam pierogi kurwa z rybą jakąś pierdolę.
Z rybą pierogi!
Ja
Naprawdę.
Kurwa.
pierdolę, kurwa.
Z karpem robią, u mnie, u mnie to na hucie, wiesz.
Tak jakbyś jadł, jakbyś tak robił.
Jak, jakbyś wpierdalał taką teksturę z namokniętą.
Pierogi z rybą.
Taka wiesz, kasjerka siedzi cały dzień, nie?
No. Tak siedzi i masz pierogi z rybą. Taka stara baba.
O, pi, pi, pirog, pirog.
Jazda, jazda. Jazda, jazdunia, kharosh. Zadara to jest celownik na milfy. I od razu milf z tyłu. Nie, na Dita to jest w ogóle burdel, to chuj. Ale na, na starym, na starym Kleparzu. Na Świętego Filipa, chłopie, jakie tam są te siedemdziesiąt lat mają. Słuchaj, raz jechałem najebany z kolegą, wracam z tego z miasta i to jest coś takiego, podjeżdżamy i tam wiesz, taka siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć lat. Babciu, a co jutro na obiad jest? <laughs> Bo dzisiaj na wieczór jesteś ty chyba. <laughs> Uuu. A, To jest zajebiste! To jest zajebiste! Korweta!
Nie, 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 ja tutaj widzę kiedyś L F A.
Ale mam taki, chłopie, taki zajebisty kanarkowy, w chuj jest zajebisty.
Na tym serialu polskim.
A ja nie oglądam telewizji praktycznie w ogóle. Ja tylko Zdarovą oglądam. Zastanawiamy się cały czas, czy, czy po prostu dołączyć ją do tego. Ja za niedługo będę tracił tą rachubę, kurwa, samochodu z fundacji. <laughs> No, tutaj, no widzę.
Wszystko w leasing.
Wszystko w leasing, tak.
Wszystko w leasing.
Dostawa do fundacji. Zdarova. Do fundacji jest czerwony.
Dobrze!
Pojedziemy na pelmeni?
To można normalnie tam, nie wiem, kilogram trzydzieści parę złotych kosztuje chyba. <laughs> Możemy kupić na wszystkich od razu.
No jak Białego.
Fundacja stawi, nie?
Co?
Białego z fundacji.
Którego?
Śniegu.
Śniegu? A to...
Kolega odśnieża zawodowo.
Ja nie odśnieżam zawodowo.
Nie.
Twój mózg to zjada. Dziury takie jak ser, kurwa. Szwajcarski.
Spotkali, kurwa!
Kurwa. Dobra, zdupcamy, bo już mi zimno. Ich trzeba wziąć do fundacji, to są dobre wariaty. Dobra.
Ale się podawa, kurwa.
Patrz jak pognali.
Dobra, lecimy.
Zdarova, bratany!
Zdarova,
Dawaj, Zdarova, Zdarova.
Trzymaj się. Tego przykładać, trzymaj się.
Siema. Jo.
Nie mówię co do środka, mówię ile chcesz, czego chcesz. Najlepiej dwadzieścia piwek tak na strzała, wiesz. Do tego piętnaście taj, ty, tych tigerów na jutro.
Dobra, dobra.
Z różnych miast, różni ludzie są przy stole.
Z różnych miast różni ludzie są przy stole. Daj kałacha, niech przyjdzie cała wataha. Na wystrzelony nabój nie ma tu kozaka.
Bratan, kebab, kebab! Pieniądze z kebab, ty so, sos ostry, sos, sos łagodny. Kurwa, chciałem powiedzieć sos cienki, ale to jest ciasto cienkie. Bratan, kebab.
A skąd takie pieniążki? Co to jest? Zaliczka?
To jest zaliczka za kebab.